Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania filmiku, filmiku z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Dla osób, które pierwszy raz trafiły na ten filmik, taka informacja. W tych filmikach odpowiadam na Wasze konkretne pytania, na pytania, które do mnie wyślecie. Czy to poprzez adres mailowy, czy to poprzez moją stronę internetową. W opisie pod filmikiem znajdują się wszelkie informacje, także osoby zainteresowane. Serdecznie zapraszam do zajrzenia tam. Koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest dziesięć złotych. I teraz tak, kochani, możecie tutaj zadawać pytania pod pseudonimem, także podajecie mi prawdziwe imiona, wasze daty urodzenia, natomiast jeżeli nie chcecie być w żaden sposób rozpoznawalni, tutaj możecie właśnie poprosić o pseudonim. I właśnie pierwsza pani, która do mnie się zgłosiła, pani prosi o używanie pseudonimu Ewa. Pani podaje mi oczywiście swoje imię, swoją datę urodzenia i pyta o swojego męża. I tutaj też mam jego imię i datę urodzenia. I pani, <clears throat> pani pyta, kim był dla mnie w poprzednim wcieleniu bądź wcieleniach mój mąż. I teraz tak, taka informacja. Osoby ważne w naszym życiu, czy to nasze dzieci, czy małżonkowie, żony, rodzice, są to dusze, z którymi nieraz już się spotkaliśmy. Jest to tak zwana grupa dusz i poprzez wcielenia w różnych konfiguracjach, o tak to nazwę, spotykamy się. Czasem jest to, mamy z nimi dobrą karmę, czasem mamy z nimi złą karmę, czasem jakby umawiamy się na konkretne role na to życie po to, żeby otrzymać jakieś lekcje. I tutaj pani Ewa pyta, kim był jej mąż w poprzednich wcieleniu dla niej. I teraz, no zobaczmy to, co tutaj nam tarot pokaże. Najpierw zobaczmy ostatnie wcielenie istotne, istotne dla pani, pani Ewo, bo tych wcieleń e, najprawdopodobniej było bardzo dużo. Kim był dla pani?
Na pewno byliście w relacji. Byliście w relacjach. Sądzę, że razem mieszkaliście, także był to najprawdopodobniej związek. Nie określę, czy to był tylko związek taki, czy to był romans, czy to, czy to było małżeństwo. W każdym razie tutaj na pewno byliście razem, byliście w relacjach, ale w relacjach uważam, że bardzo trudnych. Najprawdopodobniej pani mąż w tym wcieleniu takim istotnym, nazwijmy to, ja nie mówię, że to było ostatnie wcielenie, to było wcielenie, które odgrywa w tym momencie jakby ważną rolę, jakby ma wpływ na to, co się dzieje w tej chwili w pani życiu. Najprawdopodobniej ta relacja była bardzo trudna. Pani mąż w, w tym wcieleniu tutaj pojawia mi się troszkę jak, jako człowiek nieodpowiedzialny, jako człowiek, który taki marzyciel, obierze świat, człowiek, który po prostu panią zostawił. I tutaj karty pokazują czekanie. Najprawdopodobniej um, poszedł sobie gdzieś w świat, załatwiać swoje własne, nazwijmy to, sprawy, a pani po prostu na niego czekała. I, i to była taka mm, mm, sytuacja, która w tym momencie może być tak, że w jakiś sposób dalej pani na niego czeka. Być może czekała całe, całe życie na to, żeby był inny niż w rzeczywistości jest. No właśnie, jak to na to wcielenie? Dokładnie, może tak sobie podpowiem. Tamto wcielenie spowodowało to, że w tym wcieleniu, może masło maślane mówię, ale że w tym wcieleniu pani, pani Ewo, tak żebym się nie pomyliła, powinna odbudować swoje własne poczucie bezpieczeństwa bez liczenia na niego. Jakby wziąć sprawy w swoje ręce. Tamto wcielenie, to, że pani mm, czuła się zostawiona, czuła się osamotniona, e, jakby nie przerobiła pani. To było na zasadzie takiego zawieszenia. Gdzieś w tym wszystkim pani całe tamto wcielenie po prostu czekała, aż on wróci, aż on zapewni pani poczucie bezpieczeństwa, zapewni pani ten bezpieczny dom. I w tym wcieleniu, na bazie tych wszystkich wydarzeń w pani życiu, pani ma jak gdyby przestać na niego czekać, przestać liczyć na niego, że to on ma być tą osobą, która, która po prostu zapewni pani bezpieczny dom. Wziąć sprawy w swoje ręce, postawić na niezależność, odbudować swoją niezależność i zobaczyć w sobie moc, że niezależnie czy on jest w pani życiu, czy go nie ma w pani życiu, pani i tak sobie da radę, odbuduje sama swoje e, poczucie bezpieczeństwa. Tak to e, karty e, pokazują. Czy jakieś inne jeszcze ważne wcielenia były? Myślę, że wcielenia rodzinne. Tutaj się w tych konfiguracjach dosyć często spotykaliście. Były sytuacje trudne, które, które doprowadziły do, do tego, co się dzieje w, tej, w tym momencie, czyli te wszystkie trudne wydarzenia, to, co się zadziało między wami, to wszystko do, doprowadzało do tego, żeby pani wreszcie postawiła na siebie, postawiła na swoją niezależność i zobaczyła właśnie tą moc w sobie, że ma pani siłę sprawczą do, do działania, niezależnie czy on jest, czy go nie ma. Po prostu należy przestać czekać na niego, przestać liczyć na niego, że on zapewni pani to poczucie bezpieczeństwa. Dziękuję ślicznie Pani Ewo. Dużo dobrego życzę. Następna pani, Pani Bożena. Pani Bożena podaje mi tutaj swoją datę urodzenia i pyta o pana Tadeusza. Też tutaj mam datę urodzenia. Są w relacji już od dłuższego czasu. I pani, pierwsze pytanie. No, pani Bożena pyta, czy Tadeusz w końcu ro-, rozwiedzie się ze swoją żoną, a z którą jest od wielu lat w separacji. I, i teraz ta sytuacja w sądzie, czy się zakończy i czy tutaj pan Tadeusz będzie miał ten rozwód. I teraz tak, Pani Bożeno, summa summarum dojdzie w końcu do rozwodu. Natomiast w tym momencie karty mi pokazują, że Tadeuszowi wcale to nie jest na rękę. Tutaj karty pokazują jednoznacznie, że nie mówi Pani całej prawdy. Coś kombinuje, ukrywa. Mam wrażenie, <clears throat> że, że okej, rozliczenia z żoną, które, które tutaj podała do sądu, on, one się zadzieją.
Także Pani Bożenko, e, summa summarum e, przyjdzie ten czas, że ten rozwód będzie i tu niezależnie od tego, czy pan Tadeusz będzie tego chciał, czy nie, po prostu jego żona do tego doprowadzi. No tym, w tym momencie natomiast mocno kombinuje, żeby do tego rozwodu po prostu nie, e, nie doszło. Tak to wygląda. E, a tutaj mam wrażenie, że dla niego e, to, że jest w małżeństwie, to, że jest ta żona, niezależnie od tego, czy im się tam układało, czy nie układało, czy mieszkają razem, czy nie, dla niego jest to jakiś pewnik. I mam wrażenie, że tutaj on się, to jest na zasadzie też trochę przysięgi, bo to jest przysięgałem, bo to jest żona, bo to jest coś takiego pewnego w, w jego życiu. I być może to jest właśnie ta przyczyna, że mimo, że mówię, że nie są razem, dla niego, dla niego nie, nie jest korzystne. On uważa, że nie jest korzystne, żeby ten rozwód, ten taki formalny rozwód zaistniał. I drugie pytanie. Pyta Pani, czy w wyniku tych zaistniałych wydarzeń, czy zmieni nastawienie do Pani. Już patrzę. Pani Bożenko, ja bym tu się nie spodziewała istotnych zmian tak naprawdę. W którymś momencie może być tak, że on w jakiś sposób będzie przerzucał na Panią złość, na to, co się dzieje w jego prywatnym życiu. Być może, nie wiem, szukał winy gdzieś po części, że skoro Pani jest, to, to dlatego ta, tak sprawa nie inaczej wyglądała. Nie widzę tutaj, żeby, żeby nagle, żeby nagle się zmienił. O tak bym powiedziała. Tak jak było, tak będzie. Wprawdzie tutaj karty mi pokazują chwilowe i może być taki okres gdzieś między wami, że gdzieś z takiej przyjaźni pojawia się coś takiego poważniejszego. Może, może tutaj zacząć mówić o, o jakiejś przyszłości, ale, ale to uważam, że to będzie krótkie, krótko i pod wpływem wydarzeń. Natomiast generalnie karty bardziej mi pokazują na taki układ jakiś, układ, który jemu pasuje, niż tak naprawdę taki e, dobry, zdrowy związek. Pani Bożenko, także tutaj nic takiego nie zadzieje się pod wpływem tych wydarzeń, które toczą się w życiu Tadeusza. Dziękuję ślicznie Pani Bożenko, to były odpowiedzi dla Pani. Teraz Pani Katarzyna. Pani Katarzyna podaje mi tu swoją datę urodzenia i pyta o Piotra. I też mam tutaj datę urodzenia. I Pani Katarzyna pyta, czy zalegalizuje związek z Piotrkiem? Jeżeli tak, to za ile lat? I już patrzę, czy Pani Katarzyna zalegalizuje związek z Piotrem. E, uważam, że tak, w tym kierunku idziecie, Pani Katarzyno. E, karta słoneczka. Natomiast tak, tutaj jeszcze przed Wami e, dużo się tak naprawdę e, może, może zadziać. To tak jakby decyzja, ostateczna decyzja zależała od Pani. W którymś momencie mam wrażenie, że może gdzieś pojawić taki, ja bym powiedziała, albo zastój, albo nawet bym powiedziała konkurencja, czyli ktoś, kim może się zainteresować Piotr. I, i dlatego też mówię, wprawdzie idziecie, idziecie w, w tym kierunku. Czy uda Wam się dojść? Bo to jest pytanie. Tutaj mam wrażenie, że mm, hmm, takim, to tak jak mówię, z tych kart powiedziałabym tak, że ostateczna decyzja należy do Pani, czy do tego dojdzie. Nie określę czasu, kiedy to może być, za ile lat to może być, dlatego że karty mi pokazują, że jeszcze wiele może się zadziać między Wami, niekoniecznie fajnych rzeczy. A przez to proszę pamiętać, że karty nie, nie są w stanie określić po kolei emocji i co z tymi emocjami zrobicie. Macie takie szanse, jeżeli po dwóch stronach i po pani, po, i, i, i po, z jego strony będzie naprawdę chęć, to Wam się to uda, dlatego że ja uważam, że macie, macie szansę. Natomiast w tym wszystkim, tak jak mówię, po pierwsze gdzieś wtrącają się inne, inne osoby, po drugie czeka, tak jak mówię, karty pokazują tutaj spory kryzys przed Wami. Jeżeli uda Wam się pokonać ten kryzys, karty pokazują, że ten taki zakręt, poważny zakręt w Waszych relacjach, wtedy, wtedy te szanse się po prostu zrealizują. Może być tak, że w którymś momencie Pani sama powie, bo kurczę, to chyba to nie jest to, to chyba nie jest on dla mnie i, i po prostu sama, sama z tego zrealizu-, zrezygnuje. Tak to karty pokazują.
Może inaczej, podsumowując, w tym momencie karty nie dają jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że karty wskazują tutaj na poważny zakręt w Waszym życiu i w zależności jak go przejdziecie, będzie można jasno, jasno wtedy to określić. Dziękuję ślicznie. I następna pani, pani Adrianna, podaje mi tu swoją datę urodzenia. Pani Adrianna pisze: kilka dni temu rozstałam się ze Zbyszkiem. Jak potoczą się nasze losy? Czy jest szansa na wspólną przyszłość? Już patrzę. Pani Adrianno, to pani ewidentnie daje czas, mimo że nie bardzo ma nadzieję na to, że, że coś z tego wyjdzie, ale no po prostu w jakiś sposób tutaj zaangażowała się Pani w tą relację, ale karty bardzo pokazują tutaj rozczarowanie tą relacją. Okej, da, dałam szansę, miałam nadzieję, ale w tym wszystkim jest bardzo dużo rozczarowania i takiej trochę złości, którą Pani kieruje do Zbyszka. I teraz on. Czy, czy macie szansę na wspólną przyszłość? Powiem tak, Pani Adrianno, z tych kart wynika, że niestety nie. Tutaj pan Zbyszek, jego życie osobiste, jego życie rodzinne, on w tym zostanie po prostu. W którymś momencie będzie proponował pani układ, coś na zasadzie, okej, no to spotykajmy się, po prostu od taki sobie romans gdzieś na boku. Natomiast generalnie tutaj jego żona się pojawia, rodzina, to dla niego jest istotne i jakby na to będzie stawiał. Pani decyzja o rozstaniu, o tym, żeby, żeby nie angażować się w to dalej, myślę, że to była decyzja bardzo rozsądna i tutaj chyba nie ma co czekać tak naprawdę. Pozamykać to wszystko, postawić na, postawić na siebie. I już, tak jak mówię, tutaj Zbyszek uważam, że będzie próbował nawiązywać jeszcze jakieś relacje z panią, odnawiać te relacje, ale tak jak powiedziałam, na zasadzie układu, na zasadzie romansu. Nie widzę, żeby on Zdecydował się na rozwód i zdecydował się być z panią. Po prostu, po prostu takie, takie ma priorytety i uważam, że mm, jego mm, relacje domowe, jego relacje z żoną są dużo lepsze niż pani to przedstawiał. Tak karty to pokazują. Ok. I jeszcze jedna pani. Pani Ania. Pani Ania pyta o syna Leona. Leon miał zabieg. I tutaj pani Ania pyta, czy była to dobra decyzja, że zdecydowała się na ten, na ten zabieg, czy to było konieczne, potrzebne. Pani Aniu, proszę pamiętać, że ja nie jestem lekarzem, że tutaj takie decyzje podjęli specjaliści. Natomiast tak, patrzymy, czy ten zabieg był konieczny. Uważam, że tutaj karty pokazują, że tak. Było to, była to dobra decyzja i tutaj mam wrażenie, że jeżeli nie byłyby usunięte w tym momencie te migdałki, czy ten zabieg, tak jak on prze, przebiegał, za jakiś czas i tak trzeba by było to po prostu zrobić, bo mocno by mu to szkodziło. W drugim pytaniu pyta Pani, czy ten specjalista, czy wykonał to dobrze, czy to, co zrobił, to rzeczywiście było konieczne. I Pani Aniu, uważam, że jak najbardziej zabieg był fachowo wykonany, specjalista wiedział, co robi i uważam, że tak trzeba było zrobić. Proszę zaufać lekarzowi. Jeżeli ma Pani jakieś wątpliwości, proszę jeszcze z nim porozmawiać i nie zamartwiać się na zapas. Proszę, i jeszcze taka sprawa, Pani Aniu, proszę pamiętać, że Pani syn będzie nawet nie, na bazie podświadomej Pani lęki wyczytywał. Także w tym momencie proszę pokazać synowi swój spokój, proszę pokazać, że jest wszystko dobrze, po to, żeby dziecko się nie zamartwiało niepotrzebnie, tak jak i Pani. Także Pani Aniu, uważam, że wszystko poszło dobrze, jest dobrze i nie ma co szukać tutaj problemów. Okej, moi drodzy, to były pytania na dzisiaj. Z mojej strony to by było tyle. Ja życzę Wam dużo, dużo dobrego i pozdrawiam ciepło.